Ach. Piękny dzień, słoneczko świeci nam, a ja w tym wyjątkowym dniu idę do nowej szkoły. Hmm, może warto by się na tę okazję jakoś ładnie ubrać. Hmm, chyba ta kokardka złota, którą dostałam na imieniny, będzie wręcz idealna. Hmm, chyba tak, wezmę ją. Dobra. Jestem, kochanie. Wszystkiego najlepszego z okazji twoich szesnastych urodzin. O, dziękuję, mamo. Nie wierzę, że pamiętałaś. Dlaczego się nie cieszysz? Przecież nie jeden raz, przecież tylko jeden raz się kończy swoje szesnaste urodziny. Tak wiem, ale szkoda, że taty tu nie ma. Ach, kochanie, tata tu jest. Tutaj. Pamiętaj, nigdy nie myśl, że go tu nie ma. Dobrze, ubieraj się, a na dole czeka tort. A prezent dopiero dostaniesz wtedy, kiedy wrócisz ze szkoły. Oby to były nowe ciuchy, bo mam tylko to. Dobra, w sumie mogę się już ubierać. Tak, chyba tak i to dobrze. Kochanie, bo spóźnisz się do szkoły i nie zjesz jeszcze tortu. No już idę. No już jestem. Jaki gigantyczny. My to razem zjemy? Spokojnie, przecież jeszcze przyjdą twoje koleżanki, tak? Mamo, nowa szkoła, nowi przyjaciele, jeszcze ich nie poznałam, więc raczej wątpię, że ktoś do nas przyjdzie dzisiaj. O, no to przystanie, no to zostanie resztki dla ciotki, a i wujki, i dla twojej kochanej kuzynki. Dla tej małej diablicy? Chodź, pobawimy się twoimi włosami, zrobić ekstra koka. Normalnie aż wyłysy, wyłysy. Uff. Przez rok mi musiało odrastać te włosy, mamo. Nie zapraszaj ich tu. Spokojnie, ona była teraz mała, a teraz jest pewnie o wiele, wiele starsza, więc raczej wiesz, powinno być dobrze. Nie martw się, kochanie. Na pewno jakoś się dogadacie za tamto. No, ale wiesz co? Madzia będzie ze mną w klasie. Madzia to twoja stara koleżanka? Mhm, mhm. E, e, kochanie, m- ja muszę ci coś powiedzieć. Usiądź, bo to może być szok. Mamo, zaraz się spóźni na autobus. Podwiozę cię samochodem. No dobra. A więc, gdy byłaś mała, nawet nie mała, byłaś jeszcze u mnie w brzuchu, czyli wiesz, jak powstają dzieci. To... Mamo, wiem, jak powstają dzieci. Nie musisz mi mówić, dzięki. Dobrze, więc babcia, czyli moja mama, tak wiem, miała nadprzyrodzoną moc.
<laughs> Śmieszny żart. Mówię na poważnie. I ta moc to była jakby dodatkowa osoba w ciele, czyli dodatkowy duch, czy jakoś tak się to mówi. Nie wiem, jak się to mówi, ale naprawdę. Dodatkowy duch, mamo, nie rozśmieszaj mnie. No i co się stało z babcią? No, nadal żyje, więc... No więc ty dostałaś jej geny, czyli też masz dodatkową osobę w ciele. Że... Że co? Mamo? Piłaś coś? Chuchni, nie piłam. Nie, wygl- nie wyglądam, jakbym piła, prawda? Jeśli powiesz imię swojej tej duchowiczki, czy jak to się tam mówi, ona się pojawi. No to jak ona ma na imię? Miraculum. I musisz powiedzieć wyraźnie Mi- Miraculum Emendo. Miraculum Emendo. <laughs> Mam ochotę coś zjeść. O, to będzie idealne. Ham. Ham. Mamo, ty mam tam cicho. Mamo, ja jestem w jakimś dziwnym, kolorowym pokoju. Właśnie, teraz jakby ona zastąpiła twoje ciało, ale ja nadal cię widzę jako Marii... Nadal cię widzę, Maddie. Nie widzę Miraculum, tylko ty ją możesz zobaczyć. No dobrze, zmień się. Miraculum ma się natychmiast zmienić. Oczywiście, moja pani. Madison Emendo. Ach, to było tak dziwnie, taki kolorowy pokój. Jakby... Ach. Chodźmy już do szkoły. Oczywiście, idę po auto. Dlaczego stoimy? Hmm, chyba będzie burza. Przecież słoneczko świeci. Ani że grzmotów nie było. Kochanie, na pewno będzie burza. Ja to wiem. O, błysknęło się. Ach, no mówiłam, że będzie burza. Szybko jedźmy do szkoły. Mamo, zaraz będzie padać, a ja mam na sobie najładniejsze ciuchy. No to jedziemy. Słuchajcie, dzisiaj przyjedzie jakaś nowa, więc jeśli jest fajna, ma ładne ciuchy, jest wyczesana, bogata, to obczajcie ją. Wtedy ja chcę z nią pogadać. Jasne? Oczywiście. E, e, jasne. No. O, chyba ktoś otwiera drzwi.
E, o, jest Madzia. Madzia. No nareszcie, chodź. Ach, co za szmaty ona nosi. Zamknij mi się. Akurat ta kokarda mi się podoba. Dobra. Z- pa- znacie plan, dziewczyny. Mówimy jej, kto tu rządzi i komu ma nie podskakiwać. A jeśli się nas będzie czepiać, to zobaczymy, czy zrobi takie same wyzwanie. A ja jakoś już nie chcę grać tej popularnej. Że co? No wiesz, lub nawet fajna ta dziewczyna. No to wypadasz z naszej paczki. Poszukam sobie nowej. Jeszcze tego pożałujesz. Dobra, idziemy? Idziemy. No i tak właśnie się zako... O, wiesz co, to ja... Idę sobie stąd. Dla... Dlaczego? Bo to są te takie popularniasty, które myślą, że są najlepsze w szkole. Ty tylko nie wiesz. Ja kiedyś byłam ich ostatnią ofiarą. Nie chcę skończyć jak jedna Molly z szóstej. Dobra, yy, widzimy się w sali, tak? No cześć, jestem Stacy, a ty? Em, Maddie. A, witaj, Madison. Em, Bardzo ładna kokarda. Gdzie ją kupiłaś? Dostałam ją od mojej babci. A, no właśnie czułam, że taka troszeczkę wieśniarska. Ej, a ty sobie hamuj, jasne, jasno rozmawiam. E, to ją musiało chyba boleć. Co tam? Wiesz co? Szukam trzeciej do mojej grupy. Wiesz, jesteśmy najlepsze w szkole. Dostajemy najlepsze jedzenie i tak dalej. Naprawdę? Tak, tak, tak. No więc chcesz dołączyć do naszej paczki? No, wiesz... Um, momencik, muszę z kimś porozmawiać. Ech, dobra, daję ci dziesięć minut. Słuchaj, przecież mieliśmy się razem kolegować. Nie z nimi, one są takie ble. Ale no, proszę cię. Mogę tylko jeden dzień, wtedy będę może trochę sławniejsza niż jakaś dziewczyna ze wsi. Dla mnie i tak już jesteś sławna. No dobra, skoro chcesz, to ja będę pochadzać się po korytarzu. Ale czekaj, to nie znaczy, że koniec naszej przyjaźni. Słuchaj, możesz się kolegować z nimi, wiesz? Mam to gdzieś. I tak już byłam raz popchnięta przez jedną koleżankę.
Zbyt bardzo dramatyzujesz. I będę do nich chodzić, pamiętasz? Będę! No więc zdecydowałam się. I mam nadzieję, że powiesz tak, bo mnie się nie odmawia. Tak, tamta koleżanka jakaś, no, pewnie jakaś nie w sosie dzisiaj. Wszyscy są dzisiaj nie w sosie. To ty, krówsko? Tak, to właśnie ona. Psie. Wiesz co, myślałam, że jesteś dobrą przyjaciółką. <laughs> Odsuń się ode mnie, bo mi zaraz zachlapiesz tym błotem z kopyta całe futro. A ty jesteś jakaś prima donna. Myślisz, że jesteś tutaj najlepsza, ale to nieprawda. Po prostu sobie tak wmawiasz. Jestem najpiękniejsza, jestem najpiękniejsza, a pewnie chyba jeszcze w życiu lustra nie widziałaś. Ja lustra nie widziałam? O ty głupia idiotko. Haha, do kogo ty to mówisz? Wiesz, że ja znam jiu-jitsu dziewczyny. Mnie się czepiasz? To ona jest jakaś nieteges. Ja jestem nieteges, ty lepiej patrz na siebie, a do ciebie się już w ogóle nie odzywam. Naucz się dobierać przyjaciół, bo ja jestem ta prawdziwa, a ona jest z bajki. O księżniczkach, które zobaczysz, jeszcze cię wykorzysta do jakichś niecnych celów. Nie słuchaj jej, ona jest jakaś pokręcona. Mhm. Jeszcze jej dam prima donna. Hej, a ty tu czego chcesz? Przecież jesteś razem z nią, tak? Wywaliła mnie. I dobrze. W sumie nie będę jej się słuchać na rozkazach. Zemścimy się na niej, na ich dwóch. Wiesz, że jest za niedługo impreza. Mhm. Mam taki plan. Idealnie.